Zamek w Czyżowie. Zamek już nie istnieje. Obecnie na jego miejscu stoi pałac, w którym jest hotel. Jego historia sięga prawdopodobnie XV wieku. Jak widzimy tutaj, mamy wał jakiś obronny. Właścicielem miał być Michał Ligęza. Według Jana Długosza miał zbudować ten zamek z kamienia zniszczonego kościoła w Zawichoście. Ten kościół był zniszczony jeszcze właśnie przez Tatarów. To był powód, że popadł w konflikt z królem Władysławem Jagiełło, któremu kazał zwrócić ten materiał, naprawić szkody, jednak ten tego nie zrobił. W XVI wieku zamek przeszedł na własność rodu Zaklików i tutaj istniał do XVII wieku, kiedy podczas potopu szwedzkiego został zniszczony. W miejscu zamku jest piękny pałac, który można przenocować.